Szukanie na karcie do głosowania w wyborach do Senatu nazwiska Nalewajk z imieniem Tadeusz to również przysłowiowa pestka. W naszym okręgu wyborczym jest zgłoszonych tylko dwóch kandydatów, na których możemy oddać swój głos w wyborach do Senatu. Mam nadzieję, że większa liczba wyborczych krzyżyków przypadnie kandydatowi z Polskiego Stronnictwa Ludowego. A tymczasem zapraszam na scenę pana Tadeusza Nalewajka, kandydata w wyborach do Senatu.
Tadeusz Nalewajk, nasz wspólny kandydat do Senatu. To polityk niezwykle doświadczony i kompetentny, samorządowiec z krwi i kości, były wiceminister rolnictwa, wieloletni starosta i zastępca burmistrza Pułtuska. Całe swoje życie związał z regionem północno-wschodniego Mazowsza. Pracuje na rzecz jego mieszkańców od przeszło 30 lat. Swoje wieloletnie doświadczenie oraz wartości, którymi kieruje się w życiu, pragnie przenieść do polskiego parlamentu. Sprawy polskiej wsi i rolnictwa zawsze były mu wyjątkowo bliskie. Wie, jak ważne jest przygotowanie rozwiązań prawnych, które pozwolą skuteczniej reagować na coraz częstsze klęski żywiołowe. Każdą wolną chwilę spędza nad ukochaną Narwią. To właśnie jemu wędkarze zawdzięczają zakaz odłowu ryb sieciami na naszej rzece. Od niemal pół wieku z dumą nosi mundur strażaka Ochotniczych Straży Pożarnych. Od 20 lat jest prezesem zarządu powiatowego OSP, zaangażowanym w pracę władz wojewódzkich i krajowych tej powszechnie lubianej i szanowanej organizacji. Popiera projekt Emerytura bez podatku. Uważa także, że polski rząd powinien wesprzeć również młode rodziny, dofinansowując kwotą 50 tysięcy złotych na zakup pierwszego mieszkania. Jest zwolennikiem rozszerzenia programu 500+, który w jego opinii powinien objąć swoim zasięgiem również polskich studentów. Pragnie odbudować prestiż zawodu nauczyciela, pracować na wzrost wynagrodzeń pracowników oświaty i wspierać odbudowę szkolnictwa zawodowego. W ocenie Tadeusza Nalewajka wyższe nakłady na służbę zdrowia, skrócenie kolejek do specjalistów i poprawa dostępności do leków to bezsprzecznie kolejne priorytety przyszłej kadencji polskiego parlamentu. Uważa, że bezzwrotna dotacja w wysokości 50 tysięcy złotych i wprowadzenie dobrowolnego ZUS-u dla przedsiębiorców pomogą stworzyć nowe miejsca pracy. Dla mieszkańców północno-wschodniego Mazowsza niezwykle ważne jest wybudowanie obwodnic Pułtuska, Makowa, Różana i Ostrołęki. Tadeusz Nalewajk zawsze potrafił porozumieć się z ludźmi ponad partyjnymi podziałami. Od wielu lat po prostu łączy Polaków. Uważa, że w polskiej polityce jest za dużo podziałów. Deklaruje gotowość do współpracy z każdym, komu leży na sercu dobro naszego regionu. Jest naszym wspólnym kandydatem do Senatu. Kandydatem wszystkich mieszkańców północno-wschodniego Mazowsza, którzy wierzą w skuteczną politykę ponad partyjnymi podziałami.
Wspólnie możemy to osiągnąć. Proszę o Państwa poparcie 13 października.
Nasz wspólny kandydat do Senatu, Tadeusz Nalewajk.
Szanowni Państwo, koleżanki i koledzy, program już jest przedstawiony. Powiem tak, że występuję dzisiaj w roli debiutanta i jednocześnie takiego, który już kilkakrotnie startował. No tak, taka jest moja dzisiaj rola, bo tak jak prezes powiedział, pierwszy raz wystawiamy osobę do Senatu, więc debiutuję. A do Sejmu startowałem 6 razy i 6 razy startowałem do samorządu, czyli startuję po raz 13, tak jak tu Beata się pomyliła, <laughs> pozycja 13, czyli 13. Szanowni Państwo, to jest niecodzienne, że mały powiat wystawia dwóch kandydatów. Z jednej strony jest to nobilitacja nas jako samorządu, jako tych, którzy, bo to się znikąd nie wzięło, przez ostatnie 20 lat, nawet z kawałkiem, plasowali się w czołówce w Polsce w wyborach samorządowych i w wyborach parlamentarnych. Idąc dalej, żebyśmy mieli powiat 20 tysięcy większy, tak jak Wyszków, to ja bym był 20 lat temu w Sejmie. Bo samym powiatem bylibyśmy w stanie osiągnąć cel. No bo jaka jest różnica między Senatem a Sejmem? Dlaczego ja się dzisiaj, i chcę przeprosić, się lekko spóźniłem, ale hymn słyszałem już na dole, także można mi to zaliczyć, że do Sejmu dzisiaj jest około 120 kandydatów, w tym 24 jest na naszej liście, czyli w Polskim Stronnictwie Ludowym. No i zasada jest taka, że każdy najpierw patrzy na swojego, czyli na najbliższe otoczenie, a później ewentualnie dalej. I dlatego my zawsze braliśmy największy procent w swoim powiecie. Ja w ostatnich wyborach wziąłem 25%, Sawicki, który zdobył mandat, w swoim powiecie wziął 17%. I teraz idąc dalej. Ja chcąc zdobyć mandat, to tak muszę się posłużyć cyfrą około 100 tysięcy.
Bo w tamtych wyborach głosowało 137 tysięcy osób. No to wiadomo, jakby poszło teraz troszkę więcej, załóżmy 140, no to połowa to jest 70, żeby wygrać trzeba mieć ponad 70. Natomiast w przypadku Sejmu jest się trudno przebić w innych powiatach z kandydaturą z innego powiatu. No taka to jest zasada i to jest rzecz normalna, ale szanowni państwo, idąc dalej tym tropem, my naprawdę podjęliśmy ciężkiego się zadania, bo oprócz tego, że trzeba prowadzić prawie dwie kampanie, to już nie mówię o innych kwestiach. Ale gromada światem włada. To tak jak pani koleżanka Beata powiedziała, jest nas naprawdę dużo i sami byśmy nie dali rady. I ja powiem wprost, bo ja mam doświadczenie i wiem, jak w innych powiatach pracują, to żeby tak pracowali wszyscy, jak w powiecie pułtuskim, to stawiam taką tezę, że my byśmy nadawali ton 14 października, nie tylko w Senacie czy w Sejmie, ale w Polsce. No taka jest prawda. No różnie to bywa, nie każdy powiat się rządzi innymi prawami, są inne uregulowania, usytuowania. No mówię, to jest, ale mówię, w przypadku, my jesteśmy zawsze dawani za przykład. A mało tego, moja osoba też się nie wzięła znikąd, bo ja jestem jeden z 16 w Polsce, który został wynegocjowany, nie podpisany żadny certyfikat, ale wynegocjowany tak zwany pakt o nieagresji, że ja startuję i jestem antypisem, no powiem w ten sposób. Jest osoba, która jest z PiSu i ja znaczy popierany przez wszystkie siły polityczne. To się też znikąd nie wzięło. I teraz, szanowni państwo, co jest bardzo istotne, że Senat może być ostatnią ostoją demokracji, bo jakby była taka sytuacja 4 lata temu, czyli sumując głosy wszystkich nie z PiSu, to PiS by miał 32 senatorów, a 68 było innych. I nie byłoby ustaw na kolanie pisanych na wieczór. Senat się zbierał o 3 rano, a o 8 podpisał prezydent ustawę. No to jest rzeczywistość. Ja 7 lat tam byłem, wiem, jaki jest proces legislacyjny, jaka jest procedura, to teraz to jest przełamane wszystko, no to się mówi o demokracji, no przepraszam bardzo, no, więcej nie będę tego kontynuował. Dlatego mówię, tak jest kwestia istotna i doszło do pewnego konsensusu i dlatego między innymi ja startuję do Senatu. Powiem też, że też była to moja decyzja troszkę indywidualna, no bo też takie głosy słyszałem, a znowu będzie startował ten Nalewajk. No będzie, to będzie gdzie indziej startował.
Szanowni Państwo, i teraz myślę, że pani koleżanka Beata i jej pozycja numer 3 na liście to też nie dlatego, że jest tylko kobietą, ale jest powiatu pułtuskiego. I jest kobietą. I ma duży bonus, bo jest jedyną kobietą na liście. Przepraszam, że tak mówię. W pierwszej dziesiątce. W pierwszej dziesiątce. No i jak ja bym był, to ja też bym był zgrany, bo ja 6 razy startowałem, nie? To mówię to tak troszkę od kuchni pewnych kwestii i dlatego, szanowni Państwo, dzisiaj, wracam do Senatu, mamy układ zero-jedynkowy. Jest Mamontow Nalewajk. No akurat tu się nie ustawia na liście, tylko jest alfabetycznie, ale tam zawsze podświadomości ktoś jest, no to Nalewajk jest drugi, a nie pierwszy, nie? No ale M jest w alfabecie pierwsze, N drugie. I dlatego, szanowni Państwo, ja mówię, uczestniczę w różnych spotkaniach poza powiatem pułtuskim, bo myślę, że jak mam trochę nosa wyborczego, to powiat pułtuski i ostrołęcki zdecyduje, kto będzie tym senatorem. Bo to jest jaka będzie koncentracja głosów w powiecie pułtuskim i powiecie ostrołęckim. Powiat ostrołęcki się charakteryzuje tym, że potrafi mieć poparcie 60% PiSu. No tak to jest. Im bardziej w górę i na prawo od Wisły, czyli na Podlasie, tym jest większe poparcie. No ale tanio skóry nie sprzedam. Przepraszam, takie frywolne sformułowanie, ale tanio skóry nie sprzedam. Dlatego robimy wszystko, szanowni Państwo, bo tak jak powiedziałem, no jesteśmy w pewnym sensie nobilitowani, a z drugiej strony jest to dla nas naprawdę ciężka robota, praca, bo pewne kwestie musimy mieć podwójnie jako kandydat do Senatu i kandydat do Sejmu. I powiem, szanowni Państwo, tak, że jakbym tu stał, czy Beata jak stała, to przepraszam bardzo, jakbyśmy powiedzieli, że jesteśmy na straconej pozycji, to po co w ogóle wychodzić i próbować rywalizować? Zawsze trzeba mieć jakąś nadzieję. Państwo wiecie, jeszcze myślę, że o tym warto powiem, bo młodsze pokolenie to może nie pamiętać. Ja 2 razy się otarłem o mandat, mimo że mam mały, mały powiat. Raz mi zabrakło 145, później 250. To jest jedna wieś. Ale niestety, mówię to z przykrością, wyborcy pamiętają to, czego się nie zrobiło, a nie to, co się wykonało. I to myślę, samorządowcy tu siedzą w pierwszym rzędzie, to wiedzą, no tak to, taka jest rzeczywistość. Do wyborcy jest bardzo trudno dotrzeć. Teraz dzisiaj kampanię to nie prowadzimy my bezpośrednio, tylko nasi liderzy przez środki masowego przekazu, przez telewizję, dzisiaj przez debaty, wiecie, przez debaty się prześcigają. Kto wygrał, to przegrał debaty. A z drugiej strony, śledząc Analizując, szanowni państwo, programy wyborcze, to jak tu młodsze pokolenie stoi za mną, to te tematy się przewijają we wszystkich ugrupowaniach, tylko jest kwestia metody dojścia do tego. No taka jest rzeczywistość, nikt nie powie, że czegoś nie zrobi chyba, nie? To jest rzecz normalna, że tym bardziej, szanowni państwo, i mało tego, my jesteśmy w dość dobrej sytuacji specyficznej, bo jesteśmy w tym centrum. Bo dzisiaj się zantagonizowały siły polityczne PiS, antyPiS, czyli koalicja obywatelska i my w centrum z Kukizem. Różne dają nam sondaże. Ja jestem dobrej myśli. To tak jak prezes powiedział, jest nas naprawdę dużo i widać to po kampanii. No mówię, ja mam doświadczenia tyle lat, to jesteśmy, myślę, że nie stoimy na straconej pozycji, bo tak jak mówię, inaczej to nie stanąłbym tutaj z państwem, do państwa nie mówił. Szanowni Państwo, chciałem jeszcze serdecznie raz podziękować wszystkim, wszystkim, bo nie da się wszystkich wymienić, bo kogoś się ominie, ktoś się obrazi. Wszystkim tym, którzy dobrze nam życzą i nam pomagają i z nami współpracują i mają nadzieję, tak jak my na topie, że do przodu. Po prostu do przodu. Nie, Włodek, nie powiem tego, co pomyślałeś. <laughs> Także jeszcze raz chciałem serdecznie podziękować. W ogóle to chciałem podziękować swojej organizacji, że zostałem wyłoniony jako kandydat do Senatu, bo ja mogę sobie chcieć, ale jeszcze trzeba mieć nominację swojej rodzimej partii, czyli Polskiego Stronnictwa Ludowego i z tego ugrupowania startuję i powiem, nasz wspólny kandydat, ja nie mogę się, znaczy nie mogę, no mógłbym się posługiwać może innym hasłem, ale nie jestem upoważniony do tego, a takim myślę, to jest wymyślone przeze mnie osobiście nasz wspólny kandydat. No tak niech wszyscy myślą, że to jest nasz wspólny kandydat z północnego Mazowsza. Proszę? Bo jest, tak jest. No. <laughs> Szanowni Państwo, także jeszcze raz serdecznie dziękuję za nominację. Państwo tu macie możliwość prześledzenia naszych programów wyborczych. Beata przedstawiła w swoim spocie wyborczym. Ja również mam nadzieję, że przebiję się z krótszym spotem wyborczym do programów wyborczych ogólnopolskich. Jeśli chodzi o Senat, nie wiem, tam poszło gdzie trzeba, no miejmy nadzieję, jak nie, to można sobie i wykupić czas antenowy, ale troszkę kosztuje, bo telewizja się ceni. Bo nie wiem, czy Państwo zauważyliście ostatnio debatę, debata, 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 a później kończy się debata, wchodzi swój człowiek i jest 5 minut debaty dla wszystkich, a jeden gada. Przepraszam za wyrażenie. No tak czy czasem bywa. Dzisiaj jesteśmy tu albo dzisiaj, kto oglądał dzisiaj program rolniczy rano?
No najlepszy fachowiec od rolnictwa był. No wczoraj wszystko ustalone, dzisiaj powiedziane i to nie był program, tylko się później słyszę, jadę samochodem do Czarni, że to jest wywiad był z panem prezesem, a nie program rolniczy, czyli no wiecie, no próbuję się wydrzeć resztki na wsi, bo wieś jednak wieś zdecyduje, w którym kierunku to pójdzie. Jeszcze raz, szanowni państwo, serdecznie dziękuję za dotychczasową pracę, pomoc i jeszcze mamy parę dni i mam nadzieję, że swoje powinniśmy zrobić. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.